Panie Marcinie, Marcin z firmy waterm.
Tak.
E, ta firma, która jest też dystrybutorem takich wspaniałych pomp do płukania, stąd się znamy. Panie Marcinie, jesteśmy w kotłowni, która, maszynowni, która e, znajduje się tu kaskada dwóch pomp.
Tak jest.
Ja pokażę później, jakie to są pompy. I co tutaj pan robił? Ja powiem później, co ja robiłem, ale co tutaj pan robił takiego ciekawego?
Z ciekawostek, z ciekawostek musiałem tą kotłownię całą tak naprawdę maszynownię przerobić. No niestety była trochę źle podłączona. Była niepotrzebna pompa biegowa wprowadzona za buforem. E, to jest z ciekawostek, to jest jeszcze kotłownia gazowa, tak kaskada dwóch kotłów.
Vaillantów, tak? Dobrze?
Vaillantów, Vaillantów podłączone pod sprzęgło. No i ogólnie ta, ta maszynownia była wpięta pod sprzęgło. Niepotrzebnie tak naprawdę. Można to zrobić łatwiej, prościej i bez dodatkowych pomp tak naprawdę.
Czyli y, ważne jest, żeby upraszczać rzeczy, będą wtedy lepiej chodziły, prawda?
No oczywiście. No oczywiście.
Tu pokażemy tylko, że jest kilka rzeczy, naprawdę e, jest dodatkowa tam kotłownia, gdzie są właśnie te kotły Vaillanty. Proszę zobaczyć, ile tu jest obiegów, a dodatkowo tu będzie jeszcze, o, tu będzie wychodziła z tego króćca woda lodowa, tu będzie wracała do tego króćca, tu przejechał pociąg.
Woda lodowa.
I tu mamy sterownik kaskadowy, e, który będzie sterował od dzisiaj e, ogrzewaniem kilka obiegów.
Tak jest.
Załącz kilkanaście.
Kilkanaście obiegów.
Załączał będzie kotły, czyli jeżeli zabraknie mocy pomp, to kotły gazowe i będzie chłodził przez klimakonwektory.
Tak. Tak. Wystartują kotły gazowe. Dokładnie.
Dziękuję bardzo. Kaskada pomp Termoplus, czyli tak naprawdę pompy Termoplus od Ventora, czyli Mitsubishi Zubadany dwudziestki trójki.
Ja również dziękuję.
I robimy konfigurację taką razem wspólnie z firmą od kompleksowej instalacji. Robimy konfigurację. Witam na kanale Nowato, sprawdzone, polecone, tym razem z Wejherowa. Kotły pompy ciepła Termoplus, czyli Zubadany od Ventora, pan Marcin z firmy waterm z Wejherowa i my z Nowato próbujemy zrobić porządek z pompami ciepła, z kaskadą, ponieważ no, Trzeba zrobić coś lepiej niż zostało zrobione.
Obczaić temat, pomierzyć, posprawdzać, aha, dobra, no i wchodzimy i robimy dopiero. To nie jest tak, że pierwszego dnia wszystko wycinamy i przerabiamy.
Czyli jeszcze raz, bo to wiadomo, że... Nie, jeszcze raz. Pompa była wpięta, pan pokaże to, żeby to...
Pomp, pompa, yy, pompa ciepła, bufor był wpięty przed sprzęgłem. Przed, czyli tak jak pracują kotły gazowe, dwa. No i
Bo kotły, wiadomo, one muszą być tu wpięte.
tak, muszą być wpięte, no
Tak działa logika kotła.
tak jest. No i był bardzo krótki obieg. I była zamontowana też pompa, która tłoczyła w to sprzęgło i wracała. Teraz mamy to zrobione trochę inaczej. Mamy to zrobione na powrocie, że tak powiem, sprzęgła. Czyli wchodzi z bufora, powrót sprzęgła i wychodzi już na wszystkie nasze pompy.
Mhm.
A powrót jest wpięty pod instalację i wraca bezpośrednio i wraca do bufora.
Bezpośrednio. Tak jest.
Przez to idziemy tylko tu tym kawałkiem przez sprzęgło i idzie wszystko na cały budynek. Kotły jak będą chciały wystartować, to sobie po prostu mają krótki obieg, podgrzeją, od razu idzie ciepło bezpośrednio i nie ma żadnych problemów.
Bo, bo teraz, tak jak mówiliśmy wcześniej, logika jest taka, że kotły są wspomagające.
One tylko mają czasem wspomagać, jak już by pompy nie dawały rady. Także one będą bardzo rzadko sta- sta- startowały.
Tak jest. Czyli są tak jakby grzałki były, prawda? W, w pompach.
No, można powiedzieć, że to są można grzałki, no.
No, w ten sposób. I tutaj było wcześniej siedem stopni różnicy między, ty, między tym sprzęgłem a buforem.
Tak. Tak.
No to jest to potężna strata. To jest potężna strata, bo no, powiedzmy tak normalnie, jeżeli potrzebne jest pięćdziesiąt stopni, to musiało być pięćdziesiąt siedem.
Było czterdzieści, no.
No, a było.
trzydzieści osiem, trzydzieści siedem. Nie widziałem, że było powyżej czterdziestu, jak była pompy, pompy były ustawione na, na pięćdziesiąt.
No.
One non-stop pracowały i nie dawały rady. Teraz jak myśmy robili eksperyment, już tych, znaczy plusowe teraz są temperatury, jak robiliśmy eksperyment, no to teraz to już było widać, że jest różnica.
Na pewno będzie różnica, bo to mamy rurociąg dziesięć metrów, czy tam piętnaście, ale dwanaście metrów, no, ale to na pewno nie jest siedem stopni.
No to około dwunastu metrów jest. Nie, nie będzie. Nie będzie. A w razie czego nawet jakby był jakiś zanik temperatury, kotły zawsze pomogą.
O to chodzi. Dobra, dziękuję. Mając dobre produkty, dobre pompy ciepła, dobre elementy instalacji, mając nawet dobrego hydraulika, nie zawsze jest to wystarczające. Jeszcze potrzebny jest automatyk albo projektant, albo osoba, która potrafi te wszystkie rzeczy zgrać. I często w układach, w których mamy wiele źródeł i wiele odbiorów, musimy przystanąć, zastanowić się, żeby zrobić to tak, żeby to działało.
Także macie Państwo problem, macie Państwo trudną instalację, macie Państwo wiele obiegów, wiele źródeł ciepła. Zapraszamy. Nowato ma doświadczenie w tych sprawach, a jeżeli czegoś nie wiemy, zapraszamy specjalistów do współpracy. Zapraszam, Nowato, sprawdzone, polecone. w w w kropka nowato kropka p l.